W sobotę 10 maja w sali sportowej przy gimnazjum w Lubawie odbył się Międzynarodowy Turniej Zapaśniczy o Puchar Burmistrza Lubawy. Na macie zaprezentowali się młodzi sportowcy z kilkunastu klubów naszego kraju oraz jeden klub z Kowna na Litwie. W sobotniej imprezie rywalizowali między sobą młodzicy specjalizujący się w stylu klasycznym. W klasyfikacji drużynowej pierwsze miejsce wywalczyli zapaśnicy Granice Gdańsk przed gospodarzem Sokołem Lubawa oraz drużyną Warmia Lidzbark Warmiński. Spośród zawodników Sokoła Lubawa pierwsze miejsca zdobyli Filip Januszewski, Patryk Rożentalski oraz Kacper Łuczak. Na trzecim stopniu podium stanęli Wojtek Świątkowski, Radek Gajewski, Szymon Jędrychowski i Kacper Rudowski. Najlepszym zawodnikiem turnieju został Majrbek Salimow z Podlasia Białystok, natomiast najlepszym zawodnikiem lubawskiego Sokoła uznano Patryka Rożentalskiego.
Zapasy nigdy nie przejdą do lamusa. W tej chwili jest dużo większa propozycja, są komputery, jest wiele dyscyplin sportowych w Lubawie. Natomiast my jako zapasy nie narzekamy na stan liczebny zawodników i mamy dosyć spore grupy, także bardzo chętnie też się garną chłopcy do uprawiania tej dyscypliny sportowej. Trudna to jest dyscyplina sportu, wymagająca dużych wyrzeczeń. Natomiast myślę, że w młodym wieku przede wszystkim chłopcy powinni traktować to jako wielką przygodę, bo dzięki temu mają okazję poznać wielu wspaniałych ludzi, wiele ciekawych osób, poznać różne regiony kraju i nie tylko. Także traktujmy to na początku jako jedna wielka przygoda, a co życie pokaże, jak dalej trening nam pójdzie, to już zależy przede wszystkim od tych osób, które decydują się uprawiać. Tak jak już wcześniej powiedziałem, duży nacisk i duże znaczenie ma u nas przygoda dla tych dzieci, żeby oni traktowali to jako wspaniałą przygodę. Oczywiście bardzo ważne są też wyniki sportowe. Dziś walczy nasz zawodnik na Mistrzostwach Europy w Bułgarii, Michał Zawadzki, któremu bardzo dopingujemy, trzymamy za niego kciuki. Także to jest nasz główny cel. Nasi zawodnicy zdobywają, wychowankowie zdobywają medale na Mistrzostwach Polski Seniorów. W tym roku wicemistrzostwo Polski Seniorów zdobył Łukasz Fafiński. Także rozwijają się, mają duże możliwości, duże perspektywy, ale to, co zrobią, to zależy przede wszystkim od nich.
Wyłaź! Na drugą! Masz radę, na drugą stronę masz radę! Ale rękę złap! Zerwij tą rękę, wystaw nogę! Wystaw nogę!
Obróć się! Nie daj! Obróć się! Obróć się! Wybij to! Idź, idź, idź! Do łapy, Grzesiu! Ciągnij, ciągnij! Wybij, wybij! Złap, złap, złap! Złap za głowę, dobrze, złap za głowę! Ciągnij!
W tej chwili w naszych barwach trenuje aż sześciu zawodników, którzy w tym roku stawali już na podium ogólnopolskim, pucharach Polski, międzynarodowych pucharach Polski. No pierwszym będzie to Michał Zawadzki, Sosnowski Filip, Wiktor Kowalczyk, Jakub Jarzębowski, Łukasz Wojdat, Kamil Bieniaszewski. To są zawodnicy, którzy już osiągają wyniki na arenie ogólnopolskiej i międzynarodowej. Rośnie grupa fajnych i dobrze zapowiadających się zawodników młodych. Wicemistrz Polski młodzików Filip Januszewski, Wojciech Świątkowski, Patryk Rożentalski, Radosław Gajewski, Kacper Łuczak oraz Szymon Jędrychowski. To są zawodnicy, o których niedługo będziemy na pewno słyszeć.
Że na chwilę obecną jesteśmy w połowie turnieju. Turniej jest dobrze przygotowany. Maty są dobrze przygotowane. Sędziowie młodzi się pojawili, dają sobie dzielnie radę, więc uważam, że jako organizator spełnia pełne wymagania, jakie są wymagane przy takiej randze zawodów. A biorąc pod uwagę, że to jest pierwsza impreza o tej nazwie, to myślę, że cyklicznie co roku będziemy się spotykali w mieście Lubawa i turnieje z roku na rok będą miały liczniejszą obsadę.
Ciągnij, ciągnij!